Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem HeroStachu, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie aż cztery legendarne stardropy i cztery hiperdoładowania sobie odbierzemy. Więc jeszcze przed startem odcinka zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja już przechodzę do sklepu. Dobra. Sobie dzisiaj mamy kolejny odcinek. Cztery darmowe hiperdoładowania i cztery darmowe stardropy. Dobra, zaczynamy od hiperdoładowania. Jesteśmy na moim, jesteśmy na moim najgorszym koncie. Eee, wchodzimy, wchodzimy. Oj, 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 coś się kliknęło. Karnecik. Dobra, klikamy hiperdoładowanie. Dobra, jakie hiperdoładowanie dostanę? Uwaga, uwaga. I dostaję hiperdoładowanie do... A nie, bo to jest... A, mam taką gwiazdkę. Ja w ogóle pierwszy raz taką gwiazdkę otwieram. Wiem, że kiedyś to ta była taka gwiazdka, że... Ale ja wtedy nie grałem, w sensie za dużo nie grałem wtedy. Dobra, otwieramy. Uwaga, jakie hiperdoładowanie dostaję. I hiperdoładowanie... Hiperdoładowanie do Rosy. Okej. Hiperdoładowanie do Rosy, okej, okej. Okay. Teraz legendarny Stardrop. I tak trafiam teraz skina do Rosy. W ogóle nie ma skina za trzydzieści gemów, czy za osiemdziesiąt, za sto pięćdziesiąt naj, najtańszy. Dobra, otwieramy legendarny Stardrop i uwaga, co trafiamy? Aha, serio, tysiąc monet. Nie, super. Super, najlepszy prezent. Możemy sobie zupgrade'ić chociaż Rosę. Patrzcie, mamy tutaj. Możemy sobie poupgrade'ować chociaż do tego poziomu. Dobra. A miałem bardziej zupgrade'owany już ósmy poziom, bliżej do jedenastego. Przechodzimy na kolejne konto. Let's go. Eee, Przechodzimy na kolejne konto. Okej. Eee, I otwieramy kolejnego stardropa i odbieramy kolejne hiperdoładowanie. Ojej, sorry za małe lagi. Uuu, ale oferty czterdzieści pięć gemów. O, wow, dobra. Eee, hiperdoładowanie. Sprawdź. Wyzwolenie hiperdoładowanie to chyba było za tą misję. Dobra, uwaga. I... Dobra, otwieramy. Cyk i uwaga, dostajemy hiperdoładowanie do... Uwaga, do Edgara. No kurde.
No dobra, do Edgara, no okej. Edgara, teraz legendarny Star Drop. Ciekawe, co trafimy. Ja bym chciał jakąś legendę na tym koncie, bo na tym koncie chyba nie mam legendy. Czy mam Surge'a, ale wcześniej on był chromatyczny i tyle. Chcę jakąś legendę, dawajcie mi legendę. Nie, nie, ja nie chcę po prostu monet. Nie, tylko nie moneta, ani punktu mocy. Ja nie mogę, monety znowu. Najgorzej jakbym na, na głównym koncie trafił monety. Wtedy bym się załamał chyba. Dobra. Idźmy na trzecie konto. Na trzecie kontulo. No i jesteśmy. Dobra, jesteśmy na trzecim koncie. Hmm. Idziemy sobie do sklepu. Idziemy do naszej fajnej... O, dziewięćdziesiąt gemów za trzydzieści złotych. Wow, wow, wow. Hiperdoładowanie. Uwaga, jakie hiperdoładowanie dostanie. Stawiam, że tu będzie... Ja bym bardzo chciał dostać hiperdoładowanie do Jessie. Bo tutaj mam, na tym koncie mam mega fajnego skina do Jessie. Proszę, hiperdoładowanie do Jessie, proszę. Do Jessie, do Jessie, proszę. Aj, do Jackie, kurczę. Dobra, legendarny star drop. Otwieramy. W ogóle Jackie to... Ja nie, ja nie przepadam za Jackie. Ech, okej. No jakie lagi, ludzie, no. Dawać mi tego star dropa i uwaga, co trafiamy? Proszę, legendę, proszę, proszę, legenda, legenda. Ja nie mogę, Star Power do Rafsa. A to lepiej niż tysiąc monet, bo Star Power kosztuje dwa tysiące. No mam Star Power do Rafsa, no nic. A jeszcze drugi, no, nieźle, nieźle. To jeszcze gorzej. No, przejdźmy sobie na kolejny konto. Bardziej bym się ucieszył do Star Powera albo gadżeta na, do Jessie. Na tym koncie, dobra. Idziemy na moje główne konto. Uwaga. Tutaj, jeżeli mi wpadnie z legendarnego Stardropa coś beznadziejnego, to będzie mega beznadziejnie. W ogóle piszcie w komentarzach, na co mam wydać czternaście tysięcy błyskotek. Mam w, nie mam w ogóle zielonego pojęcia, na co je wydać. Mam ich strasznie dużo i nie wiem, na jakie skina je wydać, czy na skina, czy na emotki. Piszcie po prostu w komentarzach. I na następnym odcinku po prostu wybierzemy. Uwaga, hiperdoładowanie. Proszę o hiperdoładowanie do... Do kogo ja chcę hiperdoładowanie? Do baza. Do baza na przykład. No dawaj do baza hiperdoładowanie. Dawaj, dawaj, hiperdoładowanie do baza. Proszę, proszę, proszę. Do baza i do Rosy, serio? Mm, na tym koncie nie gram prawie Rosą.
Ja nie mogę ro-, do Rosy. Najgorzej. Dobra, teraz legendarny Stardrop. Proszę, żeby z tego legendarnego Stardropa wypadła mi Sandy. Błagam, no to jest nieprawdopodobne, ale wiem, że trafiłem z legendarnego Stardropa i to darmowego Cordeliusa. Dawaj, dawać mi Sandy, proszę. Sandy, coś dobrego, tylko nie monety i punkty mocy. Uwaga, co dostajemy, co dostajemy? O, pięćset kredytów. Dobra, no pięćset kredytów jest okej. Niech będzie, niech będzie pięćset kredytów. No super. Dobra. Z tego odcinka to już by było na tyle, kochani. Dziękuję wam za oglądanie. No i y, trzymajcie się. Pa, pa!